W dzisiejszych czasach Brawl Stars jest bardzo rozwiniętą grą. Mamy często aktualizacje, różne eventy, czy też dużo nowości. Jednak co by było, gdyby cofnęlibyśmy się do roku 2018, kiedy jeszcze Brawl Stars nie był globalną grą? Zapraszam Was na nową serię Powrót do Przeszłości, w której cofniemy się do BS-a sprzed 6 lat, po to, żeby zobaczyć, jak to kiedyś wyglądało. Także zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, no i ja bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. A więc uwaga, moi drodzy, wbijamy sobie do BS-a z 2018 roku. No i oczywiście musimy wpisać sobie nick, ponieważ kiedyś było tak, że chyba na początku się wpisywało nick, chociaż nie wiem, czy tutaj jest... Nie, nie ma początku. Mamy, to jest Retro Brawl, to się tak nazywa. Możecie sobie to pobrać. Jest to na starszego Androida, ale na szczęście na te nowe Androidy też to działa. No i jesteśmy, i to jest Brawl Stars, który właśnie tak wyglądał. I zobaczcie na to. Mamy tutaj aleję pucharków z zadymiarzami. I to są nawet jeszcze te stare tekstury. Dynamike za 2000, jak on wyglądał. Wow. Zobaczmy na to, że mamy darmową skrzynkę. Oh my god, ależ to kiedyś pięknie wyglądało. Naprawdę to wygląda inaczej. Brawl Stars bardzo się zmienił i zobaczmy, mamy 27 monet, to są w ogóle inne monety. I mamy punkty mocy do Szelki, która też ma inny awatar. I mamy i mamy tikety, i mamy gemy. Co jest? Yo, to jest nieprawdopodobne. Naprawdę. Tak Brawl Stars wyglądał w 2018 roku. Zaraz sobie przejdziemy do gierki, ale jeszcze przed tym pokażę wam tutaj różne rzeczy. Tutaj mamy oczywiście znajomych, tutaj mamy bandy, czyli kluby. Kiedyś tak się nazywały bandy. Tak kiedyś się mówiło, to były bandy, nie kluby. Tutaj mamy oczywiście bitwę. Tu mamy jakieś punkty, się zbiera jakieś 100 case'ów, żeby wbić jakiegoś Brawlboxa. No i mamy Aleję Pucharków, która ogólnie no naprawdę jest wielka. Mamy tutaj Aleję Pucharków aż do 14 500. To jest aleja, która jeszcze była w 2020 roku. Czyli ta aleja naprawdę już była bardzo, ale to bardzo długo.
Więc przejdźmy sobie do pierwszego meczu. Zagrajmy sobie może solo i przejdźmy sobie do tego. Oh my god, jak to pięknie wygląda. Tak właśnie wyglądał Brawl Stars w 2018 roku. O Jezu, Szelka, znaczy Bull, sorry. O nie, Bull, żeby mnie nie załatwił, dobra. Wy możecie w komentarzach napisać, czy w ogóle graliście w taką wersję. Bo powiem wam, że jest to bardzo ciekawa rzecz grać w Brawl Starsa, który był 6 lat temu i powiem wam, że naprawdę jest to inny Brawl Stars i naprawdę on, jeżeli tak Brawl Stars wyglądał w 2018 roku, bo tak wyglądał, to naprawdę był bardzo ciekawy. Wtedy to były piękne czasy. Ogólnie ładna grafika tej gry, oczywiście to nie powala. Wiadomo, to nie powala, ale naprawdę grafika jest niesamowita i ten Rico i ten Pam, jak to w ogóle wyglądało kiedyś. No i mamy pierwsze pucharki na naszym koncie, to jest trzecie miejsce. No i w sumie tutaj mamy szczerkę, mamy mój nick, który jest na zielono podkreślony, no i mamy pierwsze pucharki, mamy Starki, czyli gwiezdnego żetona, który oczywiście potem nazywał się Gwiezdny Żeton. No i jak sami wiecie, kiedyś się zbierało gwiezdne żetony, że jak się wygrywało pierwsze pucharki, jak się wygrywało na każdym trybie pierwszy mecz, to się zdobywało i tam wiadomo, że za 10 żetonów tych gwiezdnych zdobywało się dużą skrzynkę. Dobra, lecimy z kolejnym meczem. Okej, Szelka tutaj oczywiście jest, tam jest chyba też Szelka, okej, Stasio, widzę, że jakiś Polak. Tak jak mówię, jeżeli ktoś będzie chciał pobrać sobie tego Brawl Starsa starego, to oczywiście będę mógł zrobić poradnik, oczywiście on nie działa na każdy, ale pomimo, że mam najnowszy Android, jaki można mieć na Xiaomi, to i tak mi działa. Więc jestem bardzo zadowolony, ponieważ jest kilka wersji do pobrania i poprzednie wersje mi albo nie działały, bo nie wiem dlaczego, albo niektóre wersje były nulsem, albo niektóre wersje były też, że po prostu nie można było grać na transmisję danych. A tutaj na transmisjach danych na szczęście można grać, więc jakoś to fajnie wygląda. Dobra, tutaj jest Pamka, ona niestety mnie chyba porobi, no niestety. Okej. To jest Brawlbox, czyli ta najmniejsza, ok. Otwórzmy sobie, niestety żadnej postaci nie ma, ale mamy 10 punktów mocy, które dają nam to, że możemy ulepszyć sobie szelkę na nowy, no w sumie na kolejny poziom. Fajne jest też to, że można po tych 6 latach sobie pobrać tą wersję i sobie wrócić do tej gry. Wiem, że dużo z Was na pewno zaczęło grać w Brawl Starsa w 2019 roku, w 2020, ale myślę, że jeżeli ktoś chciałby sobie zagrać w tą wersję, to oczywiście fajnie. Oczywiście wiadomo, że to się może stać nudne potem, ale oczywiście z tego seria na pewno będzie kontynuowana. Jo, Szelka się... O, Brotisław, siemaneczko, Jezu, ja już chciałem naciskać emotki, ja zapomniałem, że emotek tu nie ma. Nie, może ta osoba mnie zna z YouTube'a, nie wiem. No jeżeli chciałby ktoś mnie zaprosić do znajomych, to oczywiście zapraszam, możecie mnie zaprosić.
ID wam będę mógł najwyżej podać. Dobra, ten kod też, wow, jak on wyglądał. Oj, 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 bo tu może być problem. Dobra, na szczęście uciekłem. Muzyczka oczywiście z bitwy jest taka sama jak do dzisiaj, czyli to jest niesamowite, że ta gra dalej jest na takim topie jak kiedyś Brawl Stars. No, niesamowite to jest. O Jezu, ale to fajnie też wyglądało. Naprawdę, ta grafika nie jest wcale taka zła. Wiadomo, w porównaniu do dzisiaj jest słaba, ale powiem wam, że ta grafika mi bardzo przypomina moje dzieciństwo. Bardziej taką nostalgię z 2018, z 2017 roku. Wtedy jeszcze na Brawl Stars zagrało się jak w Clash Royale, czyli chyba poziomo czy pionowo, chyba pionowo. Nie wiem, ja się mylę z tymi nazwami, jeżeli mówię źle, to przepraszam, ale chyba mniej więcej wiecie, o co chodzi. No i zobaczcie, ta pamka jeszcze jakby, yo, jak ten misiek w ogóle się... Ten tutaj, o, Karol tutaj jest, czyli kolejny Polak, okej. My z tego chyba załatwimy. Jednak nie załatwimy, ponieważ pamka się na mnie uwzięła, ale na szczęście uciekłem, dobra. Więc najprawdopodobniej w tym odcinku odbierzemy sobie też również pierwszą postać na tym koncie. A poza tym sobie to w kolejnym odcinku zobaczymy. Aktualnie jest top 4. Te czaszki jak w ogóle wyglądały, masakra. Naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie to wygląda. Oj, jest problem. Tu jeszcze szelka się kampi, okej. Dobrze, że tam nie poszłem na dół, bo mógłbym mieć lipę. Jo, ale to działko ma 6500, to wiecie, to kiedyś było bardzo dużo. A Protisław, dobra, bo ty jesteś... O nie, Protisław. Ale Protisław, ty mnie chyba nie pamiętasz. No ale cóż, trudno się mówi. No ta strefa wyglądała chyba według mnie kiedyś lepiej. Teraz oczywiście jest troszeczkę lepsza graficznie, ale mi się wydaje, że bardziej tak... Mi się wydaje, że jednak dzisiaj jest gorsza niż wtedy, ale widzę, że dużo osób też oczywiście, które grają w tą grę, po prostu wracają sobie do tych starych czasów.
Jak sami widzicie, Brawl Stars te 6 lat temu był zupełnie inną gierką. Mało zadymiarzy, czy też specyficzna grafika. Jednak pierwszą rzeczą, którą muszę zrobić, jest zdobycie kilku zadymiarzy.